Sieci komunikacyjne stanowią podstawę nowoczesnych, zautomatyzowanych zakładów produkcyjnych. Przemysł 4.0 i digitalizacja stawiają nowe wyzwania przed użytkownikami, planistami i projektantami zautomatyzowanych obiektów przemysłowych. Należy przy tym zapewnić płynność produkcji. Ukierunkowane i dalekowzroczne planowanie sieci jest podstawowym warunkiem wstępnym zarówno w przypadku projektów typu brownfield, czyli rozbudowy istniejących systemów, jak i projektów typu greenfield, w ramach których budowane są nowe obiekty. Na przykładzie ruchu drogowego przyjrzyjmy się, jakie struktury sieciowe w coraz większym stopniu dostosowują się do bieżących wymagań. W tym przykładzie występują tylko telegramy danych z jednego procesu, a sieć jest używana tylko przez jedną aplikację. Jest to sterownik PLC z Profinetem. Taka struktura nazywana jest homogeniczną. Homogeniczna sieć z homogeniczną aplikacją. Nie ma potrzeby martwić się o takie kwestie jak obciążenie sieci, broadcast czy bezpieczeństwo. Jeśli dodana zostanie kolejna aplikacja, np. wykorzystująca komunikację TCP/IP z HMI lub drugiego sterownika PLC, mamy do czynienia z homogeniczną siecią z heterogeniczną aplikacją. Należy spodziewać się zwiększonego ruchu na magistralach danych, zwłaszcza w węzłach sieci, które łączą komunikację ze wszystkich aplikacji. Budowa i obsługa nowej, równoległej infrastruktury sieciowej byłaby skomplikowanym procesem. Wymiana kabli i switchów na inne o wyższej wydajności to zdecydowanie lepszy pomysł. Systemy wizyjne, wizualizacje i inne aplikacje nieprofinetowe zwykle wysyłają pakiety danych do wszystkich urządzeń w sieci w tym samym czasie. Działa to na zasadzie broadcastu i tak też jest nazywane. Może to opóźnić proces przesyłania danych w sieci przemysłowej, gdzie transmisja danych w czasie rzeczywistym jest kluczowa. Dzięki wirtualnej separacji sieci za pomocą funkcji WLAN ruch broadcast oraz telegramy będą poruszać się już tylko w obrębie własnej sieci wirtualnej. Wszystkie switche zarządzalne z reguły posiadają tę funkcjonalność. Często linia jest stopniowo rozszerzana o dodatkowe urządzenia, a w jej sąsiedztwie powstają nowe linie produkcyjne. Obie linie produkcyjne będą potrzebowały wymieniać między sobą dane procesowe. To z kolei wymaga logicznego połączenia pomiędzy obiema sieciami, co czyni je sieciami heterogenicznymi. Bezpośrednie fizyczne połączenie dwóch sieci powoduje problemy związane z obciążeniem sieci, bezpieczeństwem danych i duplikacją adresów IP. W przeszłości stosowano kuplery sieci PROFINET, aby uniknąć powyższych problemów i umożliwić wymianę danych.
PN Coupler łączy dwie homogeniczne, fizycznie odseparowane sieci, zapobiegając duplikowaniu adresów IP, broadcastowi i dużym obciążeniom sieci. Transfer danych jest jednak wymagający pod względem sprzętowym i programistycznym. Firewall jest czymś innym. Wymaga on niewielkich nakładów na sprzęt i konfigurację, a ponadto jest bliższy współczesnym trendom. Jasno zdefiniowane prawa dostępu rozwiązują problem bezpieczeństwa i dostępności w prosty i skuteczny sposób. Łączenie sieci heterogenicznej z nadrzędną siecią IT jest niezbędne, aby móc wykorzystać jeszcze więcej danych z chmury, systemów ERP i WWW. Taka struktura sieci nazywana jest konwergentną. W kontekście nowych wymagań rynku warto ponownie spojrzeć na sieci oraz mniejsze zakłady produkcyjne. Konieczność przetwarzania danych sprawi, że natężenie komunikacji będzie wzrastać. Bramy komunikacyjne mogą zapewnić kontrolę nad przesyłem danych, wymagają one jednak dużych nakładów sprzętowych i konfiguracyjnych, co czyni je rozwiązaniem tymczasowym. Bezpośrednie połączenie zabezpieczone firewallem jest bardziej efektywne i oferuje takie samo bezpieczeństwo i dostępność jak brama. Spójrzmy jeszcze raz na rezultat końcowy. Widzimy rozbudowaną sieć obiektu typu Brownfield, która z homogenicznej stała się heterogeniczną i konwergentną. Wcześniej fizycznie oddzielone sieci są już tylko logicznie oddzielone za pomocą firewalli i WLANów. Wszystko działa bezpiecznie i stabilnie. Teraz wyobraźmy sobie, jak w porównaniu z tym wyglądałby projekt Greenfield, w ramach którego od początku starannie planowano by sieć. Byłby on przejrzysty, spójny i bardziej opłacalny. Połącz swoje sieci w sposób rozsądny oraz ukierunkowany na przyszły rozwój. Transformacja cyfrowa to coś więcej niż tylko trend. To zarówno Twoja, jak i nasza przyszłość.